dwa tysiące siedemnasty rok Ford Edge. Tak wygląda próg wewnętrzny. Jest to poszycie wewnętrzne. Patrzcie, jak ono wygląda. dwa tysiące siedemnasty, czyli mamy ośmioletnie auto, które wygląda tak. Tutaj macie też Forda Edge'a z dwa tysiące siedemnastego roku. To jest to samo, przy, przyrównajmy. Proszę zobaczcie. Tylko wycięte z innej, z innej budy. Ten próg cały wyciąłem, tylko że on był tu pocięty, ciężko było. Co więcej z tym Fordem, oprócz tego, że to jest pordzewiałe, to ma specyficzną, specyficzną, e, stal, której jeszcze może nie to, że nie widziałem, tylko jest bardzo gruba i ma jakąś fajną domieszkę, która jest ciężka do, e, że tak powiem, nawet ucięcia. Także taka nowinka od Forda Edge'a. A twój samochód ma próg taki czy taki? Zweryfikuj.